Bajki na dobry sen powstały, by pomóc Twojemu dziecku przenieść się w świat snu. Jeśli podoba Ci się nasza praca, zasubskrybuj kanał i zostaw pod filmem łapkę w górę. Bajka pod tytułem Myszka Filcia i obietnica autorstwa Ewy Wyszyńskiej. Czyta Monika Witaszczyk. Marzenia są w zasięgu łapki. Trzeba tylko mocno wyciągnąć ją do przodu. <laughs> O tak, właśnie tak. Mi też kiedyś się tak wydawało. Ale co ja tam będę wam o tym mówić? Lepiej posłuchajcie całej historii o tym, jak myszka Filcia, czyli ja, chciała zebrać zapasy na zimę, a zamiast tego spotkała czarnego kocura i odnalazła swoją mamę. Pewnego jesiennego poranka obudziłam się strasznie głodna, ale to tak, że mój brzuch burczał na całą norkę. Nie chciałam przeszkadzać moim siostrzyczkom, tak słodko spały, więc zerwałam się szybko i wybiegłam na łąkę. Pędziłam przed siebie. Rosa pomoczyła mi całe łapki. Jeszcze ostatnie trzmiele bzyczały radośnie gdzieś w trawie i chociaż jesień powoli rozgaszczała się wśród roślin, moim małym mysim noskiem nadal wyczuwałam zapach lata. Jak już mówiłam, byłam bardzo głodna. Postanowiłam więc poszukać czegoś, co mogłabym zjeść. Wiedziałam, że ludzie mają w swoich domach i stodołach pełno pyszności. Ale mamusia zawsze mnie ostrzegała, bym nigdy, ale to nigdy nie zapuszczała się w tamte okolice. Dlaczego? Tego nie zdążyła mi wyjaśnić. Zaczęłam buszować w trawie. Znalazłam parę nasionek i szybko je schrupałam. Wreszcie brzuszek przestał burczeć i poczułam się tak ekstra, że nie pozostało mi nic innego, jak położyć się na liściach i odpocząć. Jednak mój mysi umysł nigdy nie zwalniał i nagle wymyśliłam coś wspaniałego, coś tak niesamowitego, że dobre dwie minuty zastanawiałam się, czy aby to na pewno ja wymyśliłam i czy jest to w ogóle do zrobienia. Och, czasem miałam takie pomysły, które były całkowicie nierealne, jak na przykład zbudowanie mysiego osiedla na środku placu zabaw, czy uszycie sukienki z płatków róży. Jednak ten pomysł, co żem go sama wymyśliła, Wydawał mi się dobry. Tak, to mogłoby zadziałać. A już wam mówię, o czym rozmyślałam. Postanowiłam, że od dzisiaj, jak znajdę gdzieś dwa ziarenka, to jedno będę zjadać, a drugie chować w naszej norce na zapas. Niesamowite, co? Zaczęłam więc chodzić i szukać smakołyków, które mogłabym zgromadzić na później. Nie było to aż takie łatwe, jak na początku mi się wydawało, ale jakoś szło. W południe miałam już cztery nasionka słonecznika i bardzo najedzony brzuszek. Gdy wróciłam do norki, moje siostrzyczki bawiły się w najlepsze. Szalały, przewracały się i chichotały. Weszłam do środka z zebranymi nasionkami, a maluchy od razu wyrwały mi je z łapek. Ej, tak nie można! Krzyknęłam, ale właściwie nic to nie dało. Słonecznik został zjedzony. Cała praca, którą wykonałam, poszła na marne. Ten słonecznik miał być na zapas, powiedziałam cicho i smutno westchnęłam. Na zapas? Zapytała Lilcia, moja najmłodsza siostra. Po co? Bo przed zimą musimy zrobić zapasy, odpowiedziała w moim imieniu Polcia, najstarsza z całej trójki. I co teraz będzie? Pisnęła Tilcia, ostatnia z maluchów, i ze strachu pomachała łapkami. Właściwie sama nie wiedziałam, co się stanie, jeśli nie zbierzemy wystarczająco pożywienia na całą zimę, ale byłam pewna, że znajdę jakieś rozwiązanie. Nie martwcie się, siostrzyczki, powiedziałam z pewnością w głosie i mocno przytuliłam całą trójkę. Niedługo wrócę. Opuściłam norkę pełna nadziei. Coś w środku podpowiadało mi, że jedynym rozwiązaniem będą zapasy pana Zdzisława, rolnika, który mieszkał niedaleko. Pamiętaj, Filciu, nigdy nie zbliżaj się do ludzkich domów, usłyszałam w głowie głos mojej mamusi. Nie miałam jednak wyboru. Powolutku, pomalutku zbliżałam się do stodoły. Parę dni wcześniej widziałam, jak pan rolnik wnosił do środka wielkie worki z pszenicą, żytem i owsem. Zatrzymałam się przy dziurce w drzwiach i się rozejrzałam. Nikogo nie zauważyłam. Było cicho i spokojnie, więc wślizgnęłam się przez otwór i wtedy ujrzałam w rogu stodoły jakiś cień. Nie był duży, ale przemieszczał się bardzo szybko. Miau, Usłyszałam gdzieś zza słomy. Czego tu szukasz, mała myszko? To był prawdziwy, najprawdziwszy kot. Już chciałam uciekać, ale kocur przytrzymał łapką mój ogonek. Tylko nie rób mi krzywdy, pisnęłam cicho. Już stąd znikam, nic nie zabieram, muszę wrócić do moich siostrzyczek. Wyjaśniłam szybko, lecz mruczek nadal mnie trzymał. Siostrzyczek? Spytał i poruszył długimi wąsami. Masz siostry? Kiwnęłam łebkiem i przez moment przyjrzałam się nieznajomemu. Miał gładkie, czarne futerko i błyszczące zielone oczy. Nie wydawał się straszny, ale wiedziałam, że przecież koty łapią takie myszki jak ja. A gdzie twoja mama? Kolejne pytanie trochę zbiło mnie z tropu. A po co ci to wiedzieć? Wypuść mnie i już mnie nie ma. Kocur przyglądał mi się z uwagą. Chodź, to coś ci pokażę. Zawołał i podrzucił mnie tak, że usiadłam na jego grzbiecie. Zawiózł mnie do domu rolnika Zdzisława i wszedł do środka przez uchylone okno. Poczułam miłe ciepło, które od razu ogrzało mi łapki i nos. Filcia? Z oddali dobiegł do mnie znajomy głos. Mamusia! Nie mogłam opanować radości. Na małym stołeczku zaraz koło pieca stał wielki słoik odwrócony dnem do góry, a w środku siedziała moja mama. Mały Franek uratował wczoraj twoją mamę, Filciu, wyjaśnił kocur. Mam na imię Giętek i właściwie myszy mnie nie interesują. Tak było, Filciu, powiedziała moja mamusia. Rolnik chciał się mnie pozbyć, a wtedy Franek stanął w mojej obronie i powiedział, że nie jestem już polną myszką, tylko myszką Franka. Ale tęsknię za wami tak bardzo, że wcale nie podoba mi się ten szklany pałac, dodała smutno mama. Giętek popchnął łapką słoik, który od razu się przewrócił. Moja mama wreszcie była wolna. Przytuliłyśmy się mocno i już chciałam wracać do naszej norki, do Lilci, Polci i Tilci, ale... Filciu, chyba musimy jeszcze coś zrobić, córeczko, upomniała mnie mama. Zebrać zapasy na zimę? Próbowałam zgadnąć, ale nie trafiłam. Podziękować Giętkowi za pomoc, bo za dobre uczynki zawsze należy podziękować, pouczyła mnie mamusia. Miała rację. Podziękowałyśmy kocurowi, a Frankowi zostawiłyśmy w słoiku ziarenko pszenicy, które znalazłam przy stołku. Może uda mu się z niego wyhodować roślinkę? Taką miałyśmy nadzieję. Poczekajcie, małe myszki, zatrzymał nas w progu Giętek. Nie zdążycie zebrać zapasów przed zimą. Jest już za późno. To co teraz zrobimy?
Spytałam i mocno wtuliłam się w futerko mamy. Dam wam tyle zboża, ile będziecie potrzebować. Jednak nie ma nic za darmo, zaproponował kocur. Będziecie musiały mi coś obiecać. Kiedy przyjdzie wiosna, a Frankowi będzie smutno, odwiedzicie go i dotrzymacie mu towarzystwa. Dobrze? Powiedział Giętek. Oczywiście, obiecujemy, odpowiedziałam niemal od razu. A co będzie z tobą? Przecież to ty jesteś przyjacielem Franka. Giętek popatrzył na moją mamę, ale nie mogłam zrozumieć, o co im chodzi. Wiesz co, Filciu? Jak wspomniałem, marny ze mnie kot na myszy. Dlatego będę musiał się stąd wynieść. Jednak nie martwcie się o mnie, już znalazłem sobie nowy, wspaniały dom. Jedyne, co nie daje mi spokoju, to że Franek będzie za mną tęsknić, przyznał ze smutkiem kocur. Możesz być spokojny, Giętku. Zajmiemy się Frankiem, powiedziała ciepło moja mama. Ale kiedy ty za nim zatęsknisz, nie patrz na nic, tylko wracaj, bo zawsze powinniśmy robić to, co podpowiada nam serce, nawet jeśli inni tego nie rozumieją. Serce zawsze wie najlepiej.